Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Damian Rzepecki, zwycięzcą pierwszej walki na gali F E N trzydzieści pięć. Przede wszystkim gratulacje. Powiedz, jak twoje emocje po tym pojedynku?
Dziękuję za gratulacje, witam wszystkich. Bardzo się cieszę, że udało się wygrać pierwszą walkę w Federacji F E N. No bardzo się cieszę. To tyle.
Plan na walkę został spełniony w stu procentach?
Właśnie pierwsza runda, trochę nie, nie posłuchałem się w pierwszej rundzie gameplanu narożnika, ale druga i trzecia runda dokładnie tak jak zaplanowaliśmy. Myślę, że była walka pod moją kontrolą, tym bardziej w tej drugiej i trzeciej rundzie.
A czułeś właśnie, że od samego początku to ty narzucasz warunki tej gry swojemu przeciwnikowi?
Tak, od początku był plan, żeby wywierać presję, żeby walczyć twardo, postawić swoje warunki i myślę, że się udało.
No powiedz, ostatni raz walczyłeś jeszcze w, podczas gali bez kibiców, teraz amfiteatr Ostróda, jak ci się tutaj walczyło?
Super się walczyło, myślę, że z trybunami fajnie się walczy. W Ostródzie ten klimat, jezioro jeszcze bardziej.
Powiedz, tych pojedynków semi-pro trochę masz już na swoim koncie. Co teraz dalej? Jedna walka w Fenie przegrana, druga zwycięska. Chcesz dalej dla Fenu walczyć?
Yy, oczywiście, jeśli Federacja F E N będzie chciała, żebym zawalczył na jesień, planujemy właśnie na jesień zawodową walkę już, to jeśli federacja będzie zainteresowana, to czemu nie?
No a jakie plany teraz na tą bliższą przyszłość?
Myślę, że lipiec odpocząć trzeba. Od sierpnia zaczniemy przygotowania, obozy jakieś i właśnie będę się przygotowywał do walki jesienią, nie wiem, październik może. Zobaczymy jeszcze gdzie, w której federacji, ale na pewno już to będzie zawodowa walka.
A jakiś afterek tutaj w Ostródzie?
Nie planowałem, zobaczymy na spontanie, może coś wyjdzie.
No chyba zasłużony po zwycięstwie.
No chyba zasłużony.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.